Hej, siemaneczko, witam was na kolejnym odcinku na kanale Muzyka T V. Dzisiaj przesłuchamy sobie D D O T Nigdy Dość feat Yung Adisz. E, będąc szczerym, już słuchałem tego numeru na Spotify od razu, gdy wyszła płytka o, od D D O T. E, no. A jeśli chodzi o moje, moje preferencje, to Adisz to, to kiedyś był mój ulubiony z, z, z Underu raper. E, teraz to Fałki, ale Adisz nadal w sercu, chyba top dwa dla mnie, więc zobaczymy, no. Przesłuchajmy. Zobaczymy klip, bo klipu nie widziałem jeszcze.
Nigdy nie mamy za dużo, chyba będzie tak na zawsze. Zapierdalać nie przestanę, to moja winda na amen. Oni gonić chcą, nielegal zarobek, tak kręci ich za bardzo, to głupia suko, nigdy dość. Nie, nigdy nie mamy za dużo, chyba będzie tak na zawsze. Zapierdalać nie przestanę, to moja winda na amen. Oni gonić chcą, nielegal zarobek, tak kręci ich za bardzo, to głupia suko, nigdy dość. Nie, to pojebane ile ziomów za badyla miało przypał. Sprawy są, których nie tykam, wie nie tylko mama sita, że niektórzy mieli wiele, teraz trochę im ubywa, więcej z nich już miało mało, no a i tak im ubywa. Nigdy dość, nigdy dosyć, goni motto mnie po głowie. To co zrobię zawsze płonie, popiół to moje pokłosie. Manipulujesz faktami, żeby było tak jak chcesz. To serdeczne chuj ci w dupę, więcej stylu ma twój pies. Nigdy dość, nigdy dosyć. One lubią, kiedy trzymasz je za włosy. Mamy to, zielone ogrody. Nawet jeśli mówi to tak serio nie ma dosyć. Nigdy nie mamy za dużo, chyba będzie tak na zawsze. Zapierdalać nie przestanę, to moja winda na amen. Oni gonić chcą, nielegal zarobek, tak kręci ich za bardzo, to głupia suko, nigdy dość. Nie, nigdy nie mamy za dużo, chyba będzie tak na zawsze. Zapierdalać nie przestanę, to moja winda na amen. Oni gonić chcą, nielegal zarobek, tak kręci ich za bardzo, to głupia suko, nigdy dość. Nie.
Ciężki top, miękki narkotyk, kurwo, nigdy nie mam dosyć. Ja chcę więcej, więcej mieć, to nasze odmienne losy. Ona najebana, weź jej posyp, co kurwa.
Fuj świeżo, fuj świeżo robię muzę, nie? D D O T muzy, chłopaki. Totalnie, totalnie to rozpierdala moim zdaniem Under. Bardzo, bardzo, bardzo mi to siedzi.
Ona ma dosyć, za dużo się dzieje w niej, nie może przespać tej nocy. Chodzę łokciem skurwysyna, malarz sosa, pot już piła, nigdy tego nie mam dosyć. D D O T to rodzina, młody malarz jak machina, pojebała mnie roślina, tamtych nocy nie pamiętam, Blacked out to odcina.
Ciężka cipa, I don't care, duża dupa to tym kręć.
Nigdy tego nie mam dosyć, jutro jest kolejny dzień. Pachnę fresh, ona chce, mogę zabrać cię na backstage. To nie tak, że na raz możemy robić to częściej. Bawi mnie twoje podejście do tych typów, mamy dystans. To co robisz trochę śmieszne, nie zadawaj zbędnych pytań.
O. Adi, Adi.
Nigdy dość, nigdy dosyć, możesz mi na chuja skoczyć. Zawsze powtarzałem ziomom, zobacz jak się to potoczy. Powtarzałem, to nie warto pchać tematem na zakręcie, bo shorta za rogami chcą nas złapać na komendzie. Nigdy dość, nigdy dosyć, szmata prosi, by jej włożyć. Ja po całym dniu roboty mam ochotę się położyć. Suko malarz to mój gość, tu Jackowski to mój gość. Praca nigdy nie ustaje, tu się leci dzień i noc. Twój ziom chyba jakiś łoś, gada jakby był mentorem. Skoro daje dobre rady, czemu dalej jest na dole? Dobrze wiem ja skąd pochodzę, dobrze wiem gdzie me korzenie. Urodzeni, żeby przegrać, oszukamy przeznaczenie. Wszędzie szansa tu na przypał, wszędzie kupię pierdolenie. Nie mam czasu na głupoty, wzywa praca na ralenie.
Nigdy nie mamy za dużo, chyba będzie tak na zawsze. Zapierdalać nie przestanę, to moja winda na amen. Oni gonić chcą, nielegal zarobek, tak kręci ich za bardzo, to głupia suko, nigdy dość. Nie, nigdy nie mamy za dużo, chyba będzie tak na zawsze. Zapierdalać nie przestanę, to moja winda na amen. Oni gonić chcą, nielegal zarobek, tak kręci ich za bardzo, to głupia suko, nigdy dość. Nie.
Dobry, fuj jest ten numer, a z klipem siada jeszcze bardziej, bo na samym Spotify też dobrze siadał, ale z klipem siadał podwójnie. No Adisz kurwa nigdy chyba nie misuje, nie na tych trackach, rozpierdala fuj. Chłopaki też dobrze, dobrze polecieli, powinno być dużo więcej wyświetleń, no do dzisiaj wyszedł klip, więc zobaczymy. Niech napierdalają dalej i trzymajcie to, bo, bo jest kurwa ogień, nie? Dzięki za oglądanie.